O kurde. Ja. Klasa, klasa, serio.
Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku. Nie było mnie dwa odcinki, byłem na urlopie. Co Wam zapowiadałem 3 odcinki temu. <laughs> Także działamy, zaczynamy sobie oczywiście prężnie. Ja już jestem od poniedziałku, już mi się udało zrobić jedno full body, full fronta i teraz mamy dwa samochody jeszcze na full body, aczkolwiek jeśli chodzi o Volvo, które Wam tutaj pokazujemy, ono było zabezpieczone kiedyś jako full front plus powłoki ceramiczne, ściągaliśmy sobie całą powłokę i akurat kleimy, doklejamy resztę elementów folią, ze względu na to, że klient po tam 2-3 miesiącach, nie pamiętam już kiedy to robił, użytkowania, stwierdził, że trzeba to oklejać, bo niestety rysy, obicia, jakieś różne inne rzeczy, no trzeba dokleić i koniec. Tam jest BMW 4, które całe się klei, to jest auto nowe i mamy Mazdę. Mazda trójka, która należy do youtubera, tiktokera, ogólnie influencera KUBAPOST. Możecie oczywiście sobie znaleźć go na social mediach. I będziemy sobie tutaj robić detailing wnętrza, czyli pranie, czyszczenie całego środka, polerowanie lakieru, zabezpieczenie powłokami ceramicznymi, oczywiście lakier, felgi, szyby. Dodatkowo będziemy sobie ściemniać lusterka, znaczy ściemniać, zmieniać kolor na czarny. Chyba tyle, bo jeszcze była taka ogólnie taki temat, że maska była bardzo wypiaskowana, ruda i w ogóle no wszystko tam się działo. I Kuba nam właśnie przed przywiezieniem do nas tego samochodu pomalował maskę, żeby była idealna. Dlatego teraz możemy się zabrać za ten samochód. Ja Was zapraszam oczywiście do oglądania. Zostańcie z nami.
Siemanko. O kurde. O, wow, wow, wow. No powiem wam. Ja. Klasa, klasa, serio.
Elegancko.
Świeci, jak nie powiem komu jajca, ale <laughs> nieźle, nieźle. Jezu, super, naprawdę.
Jak się podobają lustereczka?
No lusterka i w ogóle ten czarny, ten super pasuje właśnie do tej całej obramówki, no nie?
No wiesz, można by było się pokusić na przyszłość, na przykład dach zrobić już czarny.
Jeszcze dach, nie? No.
I jeśli już, to jeszcze bym grill na przykład zrobił ze znaczkiem. Na czarno i naprawdę by to wszystko fajnie grało, nie?
Spoko. No, no, no. No, a właśnie mogę tak zostawić, bo to spoko wygląda. <laughs> Nie, no. Jak ja go kupowałem, to przecież to ten był w 10 razy gorszym stanie, czy tam 100 razy nawet. Ja. A tak czysto to nie miałem odkąd go kupiłem. <laughs> W środku, nie? Ja, super. A, podoba mi się naprawdę, na maksa.
W ogóle jak śmieszny w dotyku teraz, taki miły jest.
No tak, delikatny, nie?
<laughs> Delikatny, tak. O, jeszcze na ten i zrobiliście te szybki.
Szybki, tak.
Super, super, super. Przyciemnienie takie, że nic tam nie widać. Dobrze, dobrze.
No wiesz co, wzorowaliśmy się tym, co było, tak, żeby nie było jakiejś tam różnicy z tą tylną, tak?
No, no, no. Mega, mega, nie, naprawdę. Bardzo mi się podoba, serio. Już się nie mogę doczekać wyjechać nim.
No
<laughs> I pewnie będę robił tak, że będę go mył co chwilę.
szkoda, że właśnie nie pada deszcz, to byś sobie od razu przetestował.
<laughs> No, <laughs> właśnie.
<laughs> Oczywiście żartuję, nie? Ale wiesz, masz tutaj powłokę ceramiczną, która ma fajne właściwości hydrofobowe, czyli odpychanie brudu wody i też masz zaaplikowaną na wszystkie szyby powłokę hydrofobową.
Super. Mhm.
Zobaczysz sobie podczas deszczu właśnie, jak to fajnie działa, że nie trzeba używać wycieraczek, tylko tak naprawdę jedziesz sobie powiedzmy dane, nie wiem, 80-100 na godzinę i nam wszystkie krople uciekają do tyłu, tak.
Okej. No. Wszystko okej, super.
No nie jest to przejrzystość 100%, ale po prostu wszystkie krople powodują to, że widzisz, tak, co jeździ.
Okej, okej, okej.
Druga sprawa jest taka, że nie siada też kamień. I trzecia jeszcze, w zimie nie trzeba skrobać aż tak tej szyby, bo właśnie ta warstwa ochronna daje nam to, że ten lód nam tak nie zamarza, no nie?
Super. Akurat z tymi wycieraczkami to super, bo moje wycieraczki średnio działają, więc jak nie trzeba ich używać, to idealnie.
No to <laughs> musisz wymienić po prostu.
<laughs>
Ale to sobie zobaczysz, oczywiście przetestujesz wszystko.
No.
Jak dbać, to już powiemy za kamerami. <laughs> Może. I
Dobra, ale mega, mega, jak już naprawdę polecam każdemu, bo ja za taką cenę to no warto, warto po prostu.
bardzo się cieszę.
Serio, bo auto jak nowe, dosłownie. Teraz mógłbym go sprzedać o 10 tysięcy więcej.
No na pewno myślę, żebyś większe pieniążki za niego wziął, przez to, że wizualnie wygląda lepiej.
<laughs> No. No, ale to nawet dobre jest, wiesz, że chcesz sprzedać samochód, prawda, i go odświeżasz właśnie.
Mamy dużo klientów takich właśnie, co przyprowadzają nam auta na taki detailing wnętrza, odświeżenie lakieru, auto jest dużo, powiedzmy, ładniejsze, a jak to się mówi w Polsce, kupujemy samochody oczami, a nie, nie wiem, umysłem, sercem i tak dalej.
No, to jest fajna, fajna opcja. Mhm. Tak.
<laughs> Także no na pewno zrobiłoby robotę, jeśli byś chciał auto sprzedawać teraz, tak?
<laughs> No. Super opcja, super. Także chłopaki robią zarąbistą robotę. Zapraszam Was na Detailing Crew Warszawa, na Instagrama, na Facebooka, na YouTube'a. Sprawdzajcie serio, bo no klasa! Trzymajcie się.